To są tak zwane banty, kafle, które się wykorzystuje przy budowie pieców z tak zwanych kafli kwadrateli. O, tutaj one są na dole założone. I tak oto, kochani Państwo, prezentuje się tutaj ten piecyk. Tu na wszystkich zakrętach ma założone koreczki. Koreczki do wybierania sadzy. Tu są takie drzwiczunie. Tu jeszcze będą mosiężne zamknięte nakrętki, ale to jeszcze nie teraz. I tutaj piękna koronka taka, którą pomalowałem na biało, żeby cieszyła tutaj oko. I tak, kochani Państwo, ten piecyk się prezentuje. Pięknie, pięknie pozdrawiam i bardzo dziękuję.